Siema wszystkim, siema, siema.
Siema, siema.
Kolejny odcinek. Jesteśmy po raz drugi, wybraliśmy się po raz drugi na łowisko El Dorado. Dlaczego? Widzicie kolegę Marka, Marku.
Cześć.
Marek oczywiście znowu
Swoje PB.
swoje PB będzie próbował pobić, bo jak dobrze wiecie, wcześniej już udało mu się pierwszy raz dwa sumy wyholować, nie?
Tak. Tak, tak.
No, także Marek się nastawia na sumy. Ja tym razem miałem plan, żeby nastawić się na tą pygę, ale po pierwsze troszeczkę pogoda na to nie pozwala, po drugie nie przyszły mi zestawy, które sobie zamówiłem niestety, także ja typowo, standardowo na karpia <laughs> na karpia i amura będę wywoził na pewno obydwa w tą zestawy w tą zatoczkę, bo na tym stanowisku tam nikogo nie ma.
I Amura.
Później zresztą wam pokażę gdzie. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy 2 dni, nie?
Tak.
Do poniedziałku, czyli cała od soboty od 11 do poniedziałku do 11 i będziemy walczyć, nie? No, także my się bierzemy za rozpakowywanie, dlatego że nie ma czasu, trzeba łowić duże sumy i amury i karpie, nie?
Trzeba łowić. Tak jest.
No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Widzimy się później. Operator kamerzysta jest oczywiście.
Jestem, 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 jestem.
Marecki oczywiście, nie, właśnie nie oczywiście. Marecki przyjechał z rodziną, z synem i z żoną,
Tak,
Ale schował ich w aucie.
ale schował ich w aucie. <laughs> Także typowo rodzinnie, nie?
tak, bo nie chcę później autografu rozdawać.
Żeby nie było.
No właśnie.
Żeby nie było są.
<laughs>
Później nie chcemy autografu rozdawać.
No, dobra, my się idziemy rozpakowywać, także widzimy się, słuchajcie.
To na razie.
<clears throat> Wędki mam przygotowane, niedawno przyjechaliśmy. Oczywiście jeszcze nie wywiezione. <clears throat> Jeszcze nie wszystko gotowe. Pierwsze co, to sobie przygotuję zanęty na to z czym będę nęcił. Postanowiłem sobie, że na tej zasiadce jeden zestaw pójdzie na ochotkę, drugi zestaw pójdzie na Sweet Dream. I teraz tak, <clears throat> mamy wszystko, czego potrzebuję. Tutaj mam dwa wiaderka przygotowane.
<clears throat> Na ochotkę, na zestaw, który wywiozę, pójdzie 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12 kuleczek powiedzmy w całości. Parę kuleczek sobie pokroimy i parę kuleczek sobie damy do crashera. O, 8 starczy. To jest raz, co będę chciał. Do tego, słuchajcie, pójdzie oczywiście kukurydza. Tego nie może nam tutaj zabraknąć. Myślę, że z 3 łopatki kukurydzy. I teraz tak, zalejemy sobie to bosterem. Pierwsze sobie to zalejemy bosterem ochotkowym. Nie za dużo. Przemieszamy. Co to, Reksio? Ho, ho. Operator kamerzysta.
Nie mam je.
Tak to nam wygląda. Operator kamerzysta nie śpi.
Patrzę, bo rybę widziałam.
Widziałaś rybę?
No i to taki grzbiet.
Masz?
Ja.
Tak to nam wygląda. Dlaczego pierwsze dałem bostera? Dlatego, że teraz zasypiemy to jeszcze power dipem ochotkowym. Po co? Zaraz wam powiem. O. Zasypaliśmy sobie to power dipem. Ten power dip teraz nam bardzo fajnie przylgnie do tej kukurydzy i do tych kulek. Dlatego też pierwsze właśnie wlałem boster, żeby to przywarło fajnie. A po co? O!
A po to, żeby to nam jak najdłużej ściągało rybę w łowisku, żeby to jak najdłużej pracowało. Ten boster, ten oklejony Power Dip będzie długo nam pracował, wydłuży nam czas pracy kulek. <clears throat> Dlatego, że jak dobrze wiecie, jest lipiec, jest ciepło, woda kwitnie, zapachy w wodzie są przeróżne o tej porze roku i musimy się przez nie przebić, także musi to nam wszystko pachnieć. I takie coś pójdzie na jeden zestaw. Ja sobie to zamknę, niech sobie to dojrzewa. <laughs> A na haczyk pójdzie kulka 1/18 i będzie podwieszona dumbbellsem, pop-upem. Zrobimy taki zestaw, żeby tylko delikatnie się unosił na dnie, bo tutaj jest twardo. Zrobimy taki zbalansowany zestaw i tak pójdzie jeden zestaw. Drugi zestaw pójdzie na Sweet Dreama 18. To pójdzie na haczyk i do tego pójdzie Fluo Sweet Dream Pop-Up. Też zrobimy zestaw zbalansowany. A do nęcenia mniej więcej tak samo jak tam. 4, 8, 12.
Ktoś chyba się trochę pomylił. <laughs>
Nie. Parę kulek sobie przekroimy na pół, żeby troszeczkę szybciej pracowały. I parę kulek, tak jak przy ochotce, nie ten, do crashera. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Tutaj zalejemy sobie to liquid foodem Sweet Dreama z SL-em. Aha, jeszcze właśnie pierwsze zapomniałbym, kukurydza. Też tak samo, 3 łopatki.
Śniadania nie jadłeś.
No, 3 łopatki. Zalejemy sobie to tym liquid foodem. Ach, oś, to jest niesamowite.
Musimy się, tak jak mówiłem, przebić przez te wszystkie zapachy, także nie ma co żałować. I drugi zestaw pójdzie na Sweet Dreama, tak jak mówiłem, czyli owoce. To też sobie przykryjemy. Niech to nabiera mocy. Niech moc będzie z nami. I to pójdzie na drugi zestaw. Także
O, tu jesteś.
jestem. Także słuchajcie, na pierwszy rzut do nęcenia mamy przygotowane, na haczyki, na włos mamy przygotowane. Ja się teraz rozpakowywuję dalej. No i co? I będziemy szukać jeszcze, muszę wypłynąć, poszukać miejscówek. Mamy nadzieję, że coś połowimy, zobaczymy. No. Przynajmniej będziemy się starać. Także widzimy się za niedługo.
Daj moją rękawiczkę niewidzialną.
Mamy suma!
Czekaj. Czekaj. Idę tam bliżej.
Ale patrz, ile minęło po wywiezieniu?
O! Silny! Pokaż go. Marek, pokaż jak się...
Zobaczcie szczęśliwego Marka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Jest sumek.
Nieduży, ale jest.
Na duże przyjdzie pora, Marku.
Ale ładny.
Tak jest.
Przyszedł taki, to i przyjdzie duży.
Chodź tu, chodź do tatusia, chodź.
Odebrało mi mowę. No, Marek łowi sumy. <laughs> Nie pogadasz. Filip!
Ale pięknie.
Filip, chodź teraz.
Ale pięknie wybarwiony. Zło jeszcze.
Zdjęcie macie?
Pięknie.
O ja, cioki.
Pięknie.
Taki ładny, no taki. <laughs> Tak mu zrób od dołu.
Wąsa postawił.
Wąsa ci postawił.
Patrz, patrz, drugiego stawia wąsa.
<laughs>
To jest malutki.
No ładnie.
Ale cieszy.
Sum.
Zrób nam ten. Dobry wieczór.
Sum to sum. Jaki, nie?
Tak.
Idź mi stąd.
A ziemniaki pobierasz, kochanie?
<laughs> Co robisz?
Bawię się.
Kiełbaską?
Nie, jakieś padliny znalazłam i ten... Piekę.
Robimy coś do żarełka. Nadworny kucharz, cicho.
Czy jo?
Ten od sumów, Marku. Uśmiech do kamery, sumiarzu.
Hello.
<laughs> Sumiarz.pl.
Hała, hała.
Pyry.
Pyry.
Andrzej P.
Robimy kociołek.
Marek dzisiaj...
Gdzie jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Słuchajcie, Marek dzisiaj z rodzinką.
Ja, z rodzinką.
Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Uśmiech.
Święto, nie?
Święto, to od razu mu sum wziął.
Zwana.
<laughs> Marku, co będziesz robił, powiedz?
A powiem ci, kroję teraz marchewkę.
A, ja wiem, co będziesz robił, ja wam pokażę. Tutaj, tak? Dobrze mówię? Do kociołka.
Nie, tamtej części.
Będziesz robił kociołek, Marku?
Tak, będziemy robili kociołek.
I co robisz?
Tutaj mamy tak tyle boczku wędzonego.
Pokaż. Na grubo widzę.
Jeszcze mięso.
Marek wychodzi z zasady albo grubo, albo wcale, nie?
Tak, tak, bo bez sensu.
Dobra, także my tutaj sobie przygotowujemy, to znaczy Marek teraz przygotowywuje.
Przygotowywuję.
Przygotowywuje Marek.
Przygotujemy, przygotowujemy.
Skoro zawsze Marek gotuje, to niech gotuje.
Jak będzie przygotowane, to wam pokażę. Tutaj są moje zestawy, na których nic nie bierze oczywiście. A tam, zobaczcie, tam jest, o, teraz widać, tam jest jedna moja bojka. Tam mam wywiezione na Sweet Dreama. Tam jest mniej więcej w tym miejscu, mam nadzieję, że będzie widać, druga bojka pod trzcinami. I tam mam wywiezione na ochotkę. Tutaj od Mareckiego stoją wędziska. Tam jest jeden zestaw, a tutaj jest drugi zestaw i tam właśnie było branie i stamtąd wyciągnął Marek dzisiaj suma.
Ale mój sezon się dopiero po 3 latach zaczął.
No, powiem ci, drugi wyjazd i znowu i trzeci sum, nie?
Tak, tak.
Marku, szalejesz.
Szaleję.
No.
Zaszalałem.
Mam to, mam to.
Najlepsze jest to, że Marek wywoził ten zestaw tam. A rano był tu.
Kochanie, wstałem, bo słyszałem dzwoneczki.
Ale nie zauważyłem, że moja bojka jest z prawej strony.
Marek, cicho, dawaj, bo ucieka nam. Dawaj, skręcaj.
O, patrz, gdzie on jest, ty.
No właśnie. A jak nie, to rękawiczkę muszę.
Ale tak to jeszcze nie łowiłeś. Bojka była na wprost, ale z prawej.
Patrz. Patrz, patrz.
Ale jaki grzeczny był, ty. Dopiero jak żeś...
Wymęczony, wiesz, wymęczył się.
Dopiero ja... No gdzie? Jak tu, a tam, nie? Dopiero jak żeśmy przypłynęli, to pokazał, co potrafi.
Słuchajcie. Metr.
Jeszcze nie wstałem dobrze. A gdzie masz rękawiczkę?
Tam. Ja cię kręcę, ale wielki.
Październik.
Ale aż mi się ciepło.
Ciągnie suma i jeszcze się rozbiera, ty. Uważaj na zaczepy.
Ale duży był.
Zdawało ci się, bo się nie obudziłeś jeszcze.
Nie no, tak mi się też wydawało, że trochę go było, nie?
No, był.
Jak żeś wyciągnął ten ryjok, to ten.
Ale widzę, jak go ciągnie. Nie, no malusi.
Patrz.
No, to już jest kawał byka.
Ten fajny.
Reksio, rybka.
Rybka.
Rybka. Troszeczkę duża, uważaj, bo cię zje. <laughs> O, ale fajnie. Ale ładnie.
Pogromca sumów, Marek.
Pogromca sumów, proszę, proszę.
No, ta ty się zaprzyj na tych nogach.
Ja teraz go wyciąg tak.
Łocie! Muszę, ja nie dam rady.
No Marek. Ryk się, zostaw rybkę. Chodź.
Pociągnij go.
O, ale ciężki. Co on tam zeżarł?
O Jezus Maria, czekajcie, bo ja się poplątam z tym ciężarkiem.
Czekaj.
O, lo, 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 lo. Idziemy.
O, żeż ty. No, Mareczku. Ej, ej, trzymaj go, bo wyleci na ten większą plandekę by trzeba było.
Całą by ją trzeba rozłożyć, wiesz?
Jak się odsuń się. Ale masz suma, Mareczku.
Stój, bo Marek się budzi jeszcze, mu się wydaje, że to mu się śni jeszcze.
Twój największy w życiu. Taki ładny sumik. Ale tą plandekę to rozłóżcie, bo on przecież zaraz jedzie.
Tak.
Reksio, zostaw!
Uważaj, Reksio, zostaw wędkę, bo podrywiesz.
Weź mu, weź mu, on ci nic nie zrobi.
1,80 m.
Pokaż, nie widzę.
Nie wierzę, pokaż.
Pokaż.
Na pewno?
No.
Z przodu, z bliska mu tak jeszcze samą gębę.
Zaczekaj.
Reksio, zostaw.
Trzymać teraz, sorry.
<laughs> Hello.
Hello.
Co robisz?
Dzień dobry.
Stresuję się.
W przerwie między intensywnymi braniami karpi i amurów <laughs> łowimy sobie na spławik.
Chyba suma.
Filip się uczy, nie?
No.
Zanęciliśmy sobie czosnkiem.
Ale tylko wszystko.
A, minęliśmy, zobacz, zjadł nam.
Ojej. Zagadałeś się.
Zanęciliśmy sobie czosnkiem, bo jest tutaj sporo leszcza.
To jest kukurydza, nie.
A na haczyk dajemy sobie kukurydzę. O, i zaraz będziemy mieli branie. Ściągnęliśmy sobie tu leszcze.
A to się rusza. O, widzicie.
Proszę, młody.
Trzymaj, trzymaj mocno.
O. Ojeju.
Dobra.
O, masz rybkę.
Dobra, dobra, dobra.
Rybka.
Masz rybkę. Trochę cię musi polubić.
Co tak szybko to tak biorą?
No, takie małe sobie szybko biorą. <laughs> Musiałem troszeczkę popuścić.
A próbuję iść do wody.
No.
O. Wiatr wieje.
I chlam. O, teraz. Jest? Jest, dobra.
No.
Wyżej rączkę. Wyżej trzymaj. Jeszcze wyżej.
No dobra, dobra.
Jest! O.
Dobra.
O, sama się wypięła w wodzie.
O!
<laughs> A ciężko było?
No ciężko było. Takie przynęty to jest tak i próbuję.
Wyżej wędka, Filip. Ręka. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej.
Ojej.
Dobra, nie kręć.
Już nie kryć. Jaka zdobycz twoja?
Jej, ale taka czerwona.
Jest. Rączek i do wody.
Nie, nie umiem.
Umisz, umisz, dasz radę.
Do wody.
O, <laughs> jak ta peda wyskoczyła sama.
O!
<laughs>
No sam, od razu wlazło mi na... Od razu jak była w mojej ręce, to furą i do wody.
No, wyskoczyła.
Kaliśmy się brania. Ale co z tego będzie, to jeszcze nie wiemy.
To jeszcze nie wiemy, bo...
Jest amur, to jest pewne.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale jest oporny.
Uważaj, Marku, zaraz do góry, bo jak on ten, to...
Ja wiem.
Nie.
Ja.
Jest taki żywy, że masakra, nie? Walczy jak to amur. <laughs> Tym bardziej, że szedł sobie bardzo lekko. Do góry, nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
Marek, musisz do góry od razu, bo to jest amur.
Ale to wiesz, jakie to jest ciężkie?
No ciężko, bo to jest ciężki podbierak, jest mokry.
No, cicho, bo
Bo on zaraz wyskoczy z podbieraka.
No, od razu go do siebie przyciągnę tak. No. Ale to jest ciężko, jak jest taki amur ruchliwy, jest ciężko go podebrać, wiesz?
na wprost miałeś branie, nie?
Mhm.
O, ale on jest wariat ten. O, żeż ty.
Nie wiem, będziesz miał ten pobity? PB czy nie?
Ze szczur. No, będę miał chyba pobite PB.
Jeszcze troszeczkę.
Musisz mi tego oświetlić, ja sobie tak przyjadę, co? Ale jest wielki. O matko. Na całą długość kołyski. No, 1,20 m ma jak nic, nie? Do wagi go najpierw, co? Czy nie?
Mhm.
Najpierw go zważymy. Ile jest?
13 400.
Czyli minus... No to 12 kilo.
No ty tu wygląda, jakby miał z 19 kilo.
No właśnie, nie? No ta waga.
Zaraz się zważy. Ona sucha była, nie?
No to kilogram choćby, no.
13 400, 12 400, no.
<laughs> O. Toż to jest wariot. Powiem wam, <laughs> ja nie wiem, jak on to zrobi, że go podniesie.
Czek? Się pieni, nie?
Mm.
To był sum. Słyszałeś to takie?
No.
Zassanie?
No.
Czekaj, bo mi palec został.
A to tutaj, nie?
No.
Ale piękny. Piękny.
To z fokiem.
Patrz do góry. I oświetlić go dobrze. I już idziesz do wody, kolega. Dobrze, że nie jest tak ciepło, że to noc. Bo byś się wymęczył. On w siatce.
No, trochę się wymęczył.
O.
Ale
Patrz, oświetlaj go. O, już. <laughs> Zniknął. Dobra. I co?
to jest to, na co czekałem.
W końcu, chłopie.
Dwa dni.
Za 4-5 godzin wstajemy, do domu jedziemy. <laughs>
Połk. Jest poniedziałek, już po 11 kończymy.
Poniedziałek.
Jak widzieliście, zasiadka mega udana, nie Marku?
Tak, bardzo, bardzo. Jestem happy, szczęśliwy.
Marku, pochwal się. Widzieliście, ale Marek jeszcze powie.
Wreszcie udało mi się złapać tego suma, na którego oczekiwałem, aczkolwiek nie pogniewałbym się, jakby to była większa jeszcze. No każdy...
<laughs> Apetyt rośnie w miarę jedzenia, słuchajcie.
<laughs> Jak ostatnio...
Ale weźmy pod uwagę, że to był nietoperz. <laughs>
Tak, Marek w nocy wyszedł do brania i powiedział, że to nie topesz, idę spać.
Tak, ja myślałem, że nie topesz, bo takie delikatne branie było. Jakby no nie topesz, tak, tak, dokładnie.
Jak na takiego suma, nie? To te mniejsze po metr ten, nie?
Tak waliły w kij, że tragedia, nie?
Bardziej waliły.
A tutaj było coś takiego, no tak jak nietoperz, nie na jednej zasiadce siedziałem i przelatywał nietoperz i przez linkę dotknął czymś i tylko dzwoneczki delikatnie zaruszały się, nie?
Przez linkę, nie?
No to byłem pewien, że a to nietoperz, idę spać dalej, nie?
No, ale jest...
<laughs>
No, ale jest PB nowe, czyli teraz masz do pobicia 1,80 m i 30 kilo, tak?
1,80 m.
Tak, 30 kilo ważyliśmy, zmierzyliśmy, bardzo piękny, przepiękny sum, bardzo szeroki łeb miał.
30 kg, zważyliśmy 1,80 m. Także super.
Piękna ryba, no co tu mówić, jak ktoś złapał taką rybę, to wie, o co chodzi.
No.
I fajnie by było no taką dwójeczkę znowu złapać, nie?
I teraz masz wyzwanie, no.
No, teraz już masz ten.
No. Ale ucieszyłbym się, żeby takiego samego złapać, także każda ryba myślę, że cieszy, która jest złapana na zrywkę, nie? No w ogóle przez wędkarza, nie?
Tym bardziej sum, bo z sumami nie jest tak hop siup jak ten, nie?
Także tak. No dokładnie.
Ja też oczywiście, jak widzieliście, pobiłem swoje PB.
W końcu.
W końcu.
Nie było kubła wody, było zimno w nocy, teoretycznie.
No chłodno było w nocy.
<laughs> Ale spoko.
W końcu się udało. Jesteśmy w sumie tydzień przed łowiskiem Pogalewo, bo jedziemy. Także zobaczymy, co tam będzie, ale udało mi się złowić w końcu tego, bo ojeju, ile czasu ja w zeszłym roku, nie?
Amura długo, długo nie mogłeś takiego większego złapać.
No.
No i ostatni miał 9 kilo chyba. A teraz 12 400, nie?
Teraz udało się tego 12 400. Bardzo piękna walka, nie, Marek?
Tak, tak, tak.
Wyskoczył oczywiście z podbieraka. Ja już się spociłem 3 razy, jak go zobaczyłem, <laughs> bo czekałem na to, słuchajcie, 2 doby prawie, nie?
No. A ja mówiłem, że dzisiaj złapiesz ty rybę, nie?
Także bardzo fajnie, zasiadka udana, co nie?
Tak.
Młody, jak ci się podobało?
A ty też łowiłeś.
Fajne.
Też łowiłeś, nie?
No, też wszyscy widzieli, jak płotki wyciągałeś, nie?
Tak. Tak.
Leszcze.
Tak.
Leszcze, płotki.
Leszcze, płotki, co?
No.
I jak ci się podobało?
No. Fajnie.
Fajnie, co?
O!
No.
Ja się spodobało.
Także my, jak widzicie, spakowani i
Do domu.
uciekamy do domu, bo dziś jeszcze do pracy, nie, Marku?
Tak, tak, jeszcze do pracy.
No i ja, i Marek idzie do pracy jeszcze, także uciekamy.
Nie ma lekko, nie ma lekko.
I jak zawsze powtarzamy, co, młody?
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Łapki w góry.
Dokładnie, łapkę w górę, to was nic nie kosztuje. Subskrybujcie, jeżeli chcecie być zawsze na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Walcie w dzwona koło subskrypcji, żeby dostawać informacje o nowych filmach, nie?
No.
No i widzimy się za niedługo na Na nowym filmie z nowymi PB, co?
Tak. I jeszcze jakbyście mieli ochotę tak wyjechać gdzieś na sumy, co na Odrę macie fajne miejscówki, dajcie znać.
Tak.
Dokładnie, słuchajcie.
Postaramy się przyjechać.
Jeżeli macie jakieś fajne miejsca, bo chcemy się wybrać na Odrę, jeżeli znacie jakieś miejsca, gdzie ja i Marek będziemy mogli wspólnie z wami usiąść, żeby był dostęp, może jakieś zakole czy coś, nie?
Zrobić wspólną zasiadkę. No, główki, żeby fajne były.
Główki, coś takiego, żebym ja umiał sobie zapolować, czy to też na karpia, czy ten, a Marek na suma, to piszcie w komentarzach albo dajcie nam znać na priwa, ugadamy się, przyjedziemy i spędzimy fajnie czas i będzie się działo.
Tak, tak, typowe miejsce. No, dokładnie. I będzie się działo. Tak, będzie się działo.
<laughs> Na razie, hej.
Na razie, cześć.
Pa.